Czas na sto osiemdziesiąty pierwszy odcinek serialu La Promesa, Pałac Tajemnic. Candela próbuje uspokoić roztrzęsioną Pię. Catalina nie może się pogodzić z utratą ziemi. Maria przyznaje się Salvadorowi do pocałunku z Lope. Sprawdźcie, co jeszcze wydarzy się w sto osiemdziesiątym pierwszym odcinku La Promesy, La Promesa, Pałac Tajemnic, odcinek sto osiemdziesiąty pierwszy w środę, dziewiątego lipca dwa tysiące dwudziestego piątego roku, o godzinie piętnastej pięć na T V P dwa. Co wydarzy się w sto osiemdziesiątym pierwszym odcinku La Promesa, Pałac Tajemnic. Candela próbuje uspokoić roztrzęsioną Pię. Ruo tłumaczy w kuchni, w jaki sposób Gregorio podtruwał swoją żonę. Catalina nie może się pogodzić z utratą ziemi na rzecz kapitana de la Maty. Manuel próbuje podnieść siostrę na duchu. Candela i Simona są zdziwione informacją o wyjeździe nauczyciela. Maria przyznaje się Salvadorowi do pocałunku z Lope.